Hej wszystkim, tu witam was Prestigo, witam was po raz kolejny w grze Fez, gdzie zastanawiam się, dokąd ja mam iść, ponieważ między tym a ostatnim odcinkiem minęło cholernie, ale to cholernie dużo czasu. Oczywiście wy o tym nie macie pojęcia, ponieważ... Oczywiście, tam chyba byłem, tak? Tak. Dla mnie mija strasznie dużo czasu, a dla was nie bardzo. Bo miałem taki mały przestój z nagrywaniem całego tego Feza, tego wszystkiego i tak dalej, i tak dalej, za co was serdecznie przepraszam. Postanowiłem sobie trochę takie, ale na ten odcinek takie już małe zmiany, a mianowicie, jak na przykład są, a tutaj już byłem, nie da, już mam za sobą, okej. Ale postanowiłem, jak to się nazywa, okej, patrzmy tutaj, gdzie tu mogę iść, już dwa wyjścia są, do których chciałbym iść. Postanowiłem po prostu, może się wysłowię w końcu. Tędy nie może iść, nijak. Nie, postanowiłem wszystkie zagadki robić od razu, nawet zagadki typu po prostu z widokiem z pierwszej osoby, raczej starać się większość tych zagadek zrobić. Po prostu, aby was nie zanudzać tym, bo <clears throat> przechodzenie drugi raz, oglądanie drugi raz tych samych lokacji, wątpię, żeby było fajne. Co to jest? To kolejny mały pokój, kurczę. Dokąd ja mam iść? Dobra, wskoczmy na górę, jak się da. No, powinno się dać. Kurde. A. Tutaj. Wskoczymy tutaj. Okej. Tutaj jakieś drzwi są, oprócz tych. Tutaj chyba tylko. Kurde. Nie pamiętam, dosłownie nie pamiętam, gdzie mam iść. Seryjnie wam powiem. Tutaj jeszcze nie byłem. Tutaj to jest chyba, nie wiem, pasaż do ścieków, jak pamiętam. O, nie pamiętam naprawdę. <clears throat> A zresztą najwyżej będę się martwił takimi lokacjami, których nie wiem, co mam zrobić. Ja po prostu do nich dojdę, że na przykład, nie wiem, powiem, że przepraszam was. W ogóle co to jest, tylko drzwi. Będzie tak coś, przepraszam was, ale w tym odcinku nie mam pojęcia, gdzie ja mam iść.
Będę się bawił teraz tymi klockami, <laughs> obracaniem. <clears throat> Powiem, że po prostu nie mam pojęcia, co ja mam tu zrobić i po prostu wracamy tutaj w kolejnym odcinku. A ja podczas tego wszystkiego się po prostu dowiem, co mam zrobić i tak dalej, i tak dalej. Tak, to chyba jest właśnie... Dobrze, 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 dobrze. Gdzie to jest pasaż gdzieś, którego chwilowo pominę, a skoczę sobie w drugą stronę. Odcinki będę dalej kontynuował tak po 20-25 minut, bo wydaje mi się, że tak się fajniej je ogląda. Dobra, tutaj skoczmy. <clears throat> To jeszcze te drugie drzwi zwiedzić. Co? Ale motyw świetny to jest naprawdę... Dawno już w tą grę gram, ale ten motyw nadal mnie rozwala. Tak, tak, tak. Ojoj. Tak. Jesteśmy prawie na szczycie. Wielka wspinaczka na tą wieżę. Nie wiem nawet jak ją nazwać. To jest wysoka wieża. Nawet nie wiem, co na szczycie mnie czeka. A, drugie drzwi. Tak sobie obrócę, będzie mi wygodniej przejechać teraz. Jak teraz usiadłem, to sądzę, że będę tak jak zwykle. A czy nie tak jak zwykle. <clears throat> Po prostu nagram ze 3-4 odcinki, aby, wiecie, było... Jak to się nazywa? Więcej tego Feza, bo mam pewien plan, ale nie będę jego zdradzał. Okej. A to co to jest za area jakaś? To też wygląda jak pasaż do ścieków, ale okej. Bo ja mam tuż obok otworzoną Wikipedię Feza, aby was nie zanudzać tym wszystkim, takim wiecie, <clears throat> jak to się nazywa? O, tylko skrzydło. A, to się obraca. A, zabij się. Tak, jak to się robiło? Tak, tak. A, X. W którą stronę ja mam to obrócić? Tak zapytam. A, takie buty to trzeba dwie obrócić. Jeszcze raz, jakbyśmy obrócili. Nie, nic nie da. Tak?
Wtedy, o, dobrze, dobrze, dobrze jest. Pięknie to rozegrałem. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale to jest pięknie rozegrane teraz. Tu obrócę i mam drabinę na szczyt. Nie tak jak pewnie gra planowała, żeby to zrobić, ale... No, ja chcę tylko kostkę. Kolejne dwie małe do kolekcji. I tutaj. I kolejne drzwi. Kurde. A by the way, tam wszystko zwiedziłem? Tam było wszystko zwiedzone, czyli co tak naprawdę? Tutaj jest ostatni tego typu room. O, obracanie miło. I potem czeka nas wyprawa do ścieków. <clears throat> Chyba ścieków, chyba to się nazywa ten. Ścieki. I zostanie nam coś tutaj jeszcze? No, zostanie później jeszcze jedna area, ale to już po ściekach zrobię, bo sądzę, że po ściekach to będzie też powrót taki. No. O, kolejna kostka. A nie spadnę. Jak chamsko spadłem. Nie lubię cię, gro. Teraz to za lekko skoczyłem po prostu, <laughs> byłem zbyt pewny siebie. O, coś. Kolejna zagadka typu obracanie, obracamy. Ojej, oj. Okej, hopsa. Kostka. I powrót do głównej area. Aby ten. Okej, powrót, aby się wybrać do ścieku. Chyba że najpierw się wybiorę w tamtą drugą stronę, to nie powiem wam szczerze, kusi. Ale wiem, że ze ścieków tu będzie powrót. Go jestem bardziej niż pewien. Pewien. Czyli ja weszłem, a tutaj weszłem. Czyli tutaj muszę wejść jeszcze raz. <clears throat> Hopsa. I się znowu wspinaczka mnie czeka. Kurczę. Chyba że to jest tam, o. Mam nadzieję, że to jest tak nisko to przejście w prawo. Mam nadzieję. A ten klocek co tam robi? Ja tego klocka nie pamiętam. Może do góry byś tak jechał, co? Nie będę czekał, aż wjedzie na samą górę, bo to jest marnotrawstwo czasu. To powiem wam, że było dziwne, bo <laughs> gra mnie lekko oszukała.
Bo wlazłem do tych drzwi i wylądowałem drugi raz tutaj. <laughs> Było dziwne, naprawdę dziwne. Jedź na tą górę, no. No, teraz się udało. Teraz się udajemy do ścieku. No. Hopsa. Hopsa. Będę jak Mario. <laughs> Tak samo. <laughs> Jak Mario, kurde. <clears throat> Kurcz. Kurcz. Oj, przepraszam was, bo znowu się włączyło ten, zapomniałem. Tu mam małe kostki tylko do zebrania, okej. Raczej obniżać wodę powinienem. Ile? Stop, okej. I po kostkę lecimy. Gdzieś ją tutaj widziałem, że mi dała. I drzwi akurat, jak miło. Ciekawe czy... O, i kolejna duża. Ale ja oczywiście <laughs> zagiąłem system, bo zacząłem drzwi otwierać, gdy kostka miała się zrobić. Mamy już razem 26 kostek, z czego 12 to antykostki. Jak widzicie, główne rozgałęzienie całej tych ścieków. Więc przyszło mi do głowy, że po prostu teraz zakończę ten odcinek, a w kolejnym odcinku będę starał się zwiedzić całe ścieki. A więc komentujcie, subskrybujcie, i hejka, cześć.